Do Jeepa Grand Cherokee S R T osiem mam sentyment, dlatego że to był pierwszy samochód, przy którym stanąłem po tej stronie kamery i postanowiłem go zrecenzować. Natomiast dzisiaj spotykam się z nim ponownie w nowej odmianie po faceliftingu. Zmieniła się nie tylko jego twarz, bo tu pojawiły się nowe reflektory, troszkę inny grill i, i ledy, które są nie do przeoczenia we wstecznym lusterku, kiedy samochód się zbliża do nas. Natomiast najważniejsza zmiana moim zdaniem to jest to, że zamiast przestarzałej pięciobiegowej automatycznej skrzyni biegów mamy teraz nowoczesną ośmiobiegową skrzynię biegów, która wreszcie nie jest najsłabszym ogniwem. Zapraszam na test. Oczywiście najważniejszym elementem S R T osiem to jest silnik. Silnik V osiem Hemi, która sprawia, że ten samochód ma tyle wigoru. Maska otwiera się na teleskopach, a pod nią znajdujemy silnik, który ma czterysta sześćdziesiąt osiem koni mechanicznych i to dostępnych przy około sześciu tysiącach obrotów, więc silnik lubi się kręcić, brzmi przy tym fantastycznie. Moment obrotowy to jest sześćset dwadzieścia cztery newtonometry, więc można powiedzieć, że nie, niewiele diesli dałoby radę pochwalić się czymś porównywalnym albo lepszym i to jest dostępne przy czterech tysiącach stu obrotu, stu obrotach, natomiast prędkość maksymalna wynosi dwieście pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę, a pierwszą setkę zobaczymy po pięciu sekundach. Mój pomiar co prawda dał nieco gorszy wynik, ale to dlatego, że dzisiaj w Krakowie jest mokro i na, przy gorszej trakcji oczywiście musiałem odrobinę ustąpić. Tu był, ja, dosta-, ja uzyskałem wynik rzędu pięć i dwie dziesiąte sekundy, a więc w sumie jak na mokry asfalt oczywiście też rewelacyjny wynik. Co ważne, w tym, tu pod maską nie znajdziemy żadnych turbodoładowań. Tu jest silnik wolnossący, który uzyskuje tą moc po prostu naturalnie z tej pojemności. Pojemność sześć i cztery dziesiąte litra, a więc mamy naprawdę czym jechać. Posłuchajcie jeszcze, jak to brzmi. Oczywiście muszę mikrofon zostawić tutaj. Mam nadzieję, że nie zdmuchnie. Ciężko się pracuje bez operatora, a jeszcze sprawdźmy, jak to wygląda od drugiej strony, czyli jak to brzmi od strony dwóch wydechów. Zresztą zrobimy taką prowizorkę. I proszę bardzo, mamy tu dwie rury wydechowe. Wygląda to naprawdę wszystko bardzo solidnie i groźnie, powiedziałbym. Powtórzmy przygazówkę z drugiej strony.
I ja myślę, że w tym samochodzie nie musimy już testować muzyki i nagłośnienia, dlatego że to jest ta muzyka, po którą, dla której ten samochód się kupuje. Wrażenie z jazdy S R T osiem? Powiem tak, z punktu widzenia człowieka, który dopiero co się przesiadł z Superba Kombi. Po pierwsze, ruszanie z miejsca. Ruszanie z miejsca jest bardzo utrudnione, <laughs> dlatego że samochód ma za dużo mocy. Popatrzcie, ruszam teraz depcząc pedał gazu. Ups, przepraszam. <laughs> Jeszcze daję radę, dobrze, że zagłówek jest odpowiednio, daje się ustawić. Teraz ruszam zwyczajnie, tak jakbym ruszył każdym innym samochodem. Ups, no to teraz ruszam naprawdę bardzo łagodnie. No, dało się, ale wymaga to naprawdę specjalnego ćwiczenia. Po prostu zwykłe depnięcie na gaz na światłach kończy się tym, że kierowca nie czuje się zbyt komfortowo, a o pasażerach w ogóle nie mówmy, bo pasażerowie tutaj będą mia-, mieli przechlapane, jeśli tylko kierowca nie będzie się ostrożnie obchodził z gazem. Podobne, podobne rzeczy można opowiedzieć również o hamulcach, które naprawdę nadążają za resztą, czyli za mocnym silnikiem i za bardzo twardym zawieszeniem. Hamulce są bardzo ostre, delikatne nawet naciśnięcie powoduje co chwilę interwencję A B S-u. Łapią naprawdę bardzo wcześnie i bardzo skutecznie. Jak już zacząłem mówić o zawieszeniu, zawieszenie jest bardzo twarde, teraz jedziemy dosyć, dosyć nierówną drogą, to wszystko jest odczuwalne. Oczywiście dzięki temu, że mamy tu taki, a nie inny samochód, można by powiedzieć, że jest to jak najbardziej akceptowalne, natomiast no, czuć to takie prosportowe nastawienie, ale najbardziej go czuć, kiedy wjeżdżamy na drogę, która jest troszkę wyjeżdżona i ma kolejny. Wtedy niestety czuć, że bardzo szerokie opony plus twarde ustawienie podwozia sprawiają, że przeskoczenie z pasa na pas kończy się mniej więcej tak, jak mniej więcej musielibyśmy chyba zwrotnicy przestawić po prostu z jednego miejsca, żeby przeskoczyć z pasa na pas, dlatego że ten samochód nie przejeżdża z kolejny do kolejny, on po prostu trzyma się do ostatniej chwili swojej kolejny poprzedniej, a następnie jednym skokiem przeskakuje na drugą i musimy oczywiście wtedy być naprawdę gotowi do tego, aby interweniować, dlatego że kierownica jest naprawdę szarpana wtedy i trzeba korygować tor jazdy. To jest ta ciekawostka, która wynika z takiego, a nie innego zawieszenia czy ustawień układu kierowniczego. Układu kierowniczego, który chodzi bardzo ciężko, nawet kiedy jedziemy szybciej, również bardzo przyjemną natomiast jest kierownica, która jest duża, delikatnie spłaszczona u dołu, ale bardzo gruba. Jest taka jak w B M W z pakietem M, się łapie i się nie chce puścić. Co jeszcze?
Ogólnie można by pochwalić, właściwie trzeba by było pochwalić przede wszystkim skrzynię biegów. Po faceliftingu to nie był tylko facelifting, w tej, e, przy okazji zmieniono skrzynię biegów. Ja poprzednio testując ten samochód narzekałem, że to jest najsłabszy element tego samochodu, że ona nie nadąża za resztą e, i w tym e, samochodzie to już jest poprawione. W tej chwili mamy tu e, ośmiobiegową automatyczną skrzynię biegów, która po prostu działa, współdziała z całą resztą samochodu harmonijnie, nic jej nie brakuje, zmienia odpowiednie biegi. Ogólne wrażenie z jazdy S R T osiem jest takie, że jest takie z każdą wielką terenówką, ale szczególnie z taką terenówką, to jest to, że jesteś królem drogi, patrzysz na wszystkich z dwumetrowej wysokości mniej więcej, widzisz przeważnie dachy pozostałych samochodów, czujesz się, że lewy pas to jest twój pas i wszyscy muszą ci zjechać, a to wynika tylko wyłącznie z rozmiarów tego samochodu. Dodajmy do tego osiągi tego samochodu i naprawdę miasto staje się puste, cała droga w tym mieście jest dla ciebie. Coś fantastycznego, mimo że oczywiście samochód ma też swoje wady, a wadą jest oczywiście zużycie paliwa, prawda, bo tu nie możemy tego pominąć, bo samochód ma, spala, nawet producent deklaruje, że samochód spali około dwudziestu litrów w mieście, około dziesięciu w trasie. Bardzo spokojnie jadąc da się osiągnąć i jedno, i drugie, ale co to znaczy bardzo spokojnie jadąc w takim samochodzie? No umówmy się, to nie jest auto, w którym chcielibyśmy jeździć spokojnie. To jest auto, w którym chcemy zobaczyć, co ono potrafi. Wyłączam E S P, no szkoda, że nie ma operatora teraz ze mną o siódmej rano. Jest to naprawdę trudne. Przyłączam na sport. Jestem w tej chwili na takim e, luźnym e, parkingu, bez pustym parkingu z taką luźną nawierzchnią, z wirkiem, proszę bardzo. Jak widzieliście, wyłączenie E S P i dodanie gazu w zakręcie, e, chcąc pokazać, jak go zarzuci, wystarczyło nie kontrować nieco dłużej i samochód praktycznie stanął w poprzek, a więc samochód naprawdę wymaga troszkę uwagi, szczególnie na takiej mocnej nawierzchni, bo mocy nie brakuje, umiejętności powinno być co najmniej tyle samo.
Przed chwilą samochód poprosił o dotankowanie. Chwilę po tym, jak się zapaliła kontrolka rezerwy, postanowiłem podjechać na stację paliw i do baku zmieściło się osiemdziesiąt pięć litrów paliwa, co oznacza, że gdybym poczekał, aż bak będzie praktycznie pusty, to zmieściłoby się tam dziewięćdziesiąt trzy litry paliwa, co jest dobrym wynikiem, bo, bo to oznacza, że w trasie jadąc spokojnie przejedziemy nawet dziewięćset kilometrów. Jak na takiego smoka to jest świetny wynik. Z drugiej strony, tankując do pełna taki samochód, oczywiście musimy się liczyć z wydatkiem rzędu pięciuset złotych. Natomiast jak na te parametry i na te osiągi, wydaje mi się, że i tak jest to jak najbardziej rozsądne spalanie, dlatego że S R T poprzedniej generacji rzadko kiedy, nie tej, nie tej przed faceliftingiem, tylko jeszcze wcześniejszej, rzadko kiedy schodził w mieście poniżej trzydziestu litrów, więc tutaj uzyskanie katalogowo dwudziestu, a w praktyce około dwudziestu pięciu to jest naprawdę nie jest, to, to nie jest naprawdę zły wynik. Grand Cherokee oferuje bardzo dużo przestrzeni, nawet dwumetrowiec tu usiądzie bez najmniejszego problemu. Kierownica jest spora, ale absolutnie nie przeszkadza, jest ustawiona tak optymalnie, dodatkowo jest regulowalna w dwóch płaszczyznach, regulowana elektrycznie. Mamy również elektryczną regulację fotela, tu mamy również regulację odcinka lędźwiowego, również elektryczną. Mimo że tu jest okno dachowe, które zabiera naprawdę imponująco dużo miejsca, spójrzcie, od krawędzi szyby do krawędzi podsufitki mamy taki taką odległość zjedzoną przez to cały mechanizm. Mimo to nad głową mam jeszcze tak ze dwa palce wolnej przestrzeni, a więc nie jest źle. Teraz sprawdźmy, jak, jak, ile miejsca zostało za mną. Tymczasem powiem, że te fotele są naprawdę bardzo wygodne, oferują fantastyczne podparcie boczne, więc ich wyprofilowanie aż zachęca do szybszej jazdy. Zobaczmy teraz, co się dzieje za mną. Proszę spojrzeć, nie wygląda to źle. Teraz zajmę miejsca i miejsce i spójrzcie, rzeczywiście jest dobrze. Po pierwsze, ta kanapa jest, jest dosyć, dosyć obszerna i wygodna. Po drugie, moje kolana nawet nie dotykają e, tutaj e, oparcia, oparcia prze, przede mną, a więc e, ja siedzę bez najmniejszego kłopotu, się mieszczę sam za sobą. Nad głową co prawda miejsca tak dużo nie mam, ale nie muszę się schylać, siedzę wyprostowany i czuję, jak moje włosy dotykają podsufitki, ale siedzę komfortowo. Jeśli chodzi o różnego rodzaju schowki, no to mamy schowek tutaj, siateczkę, tu mamy taki schowek na butelkę. Możemy też bardzo wygodnie rozłożyć się na fotelu. Tu można ten fotel właśnie wyregulować, troszkę bardziej się położyć, więc wygodnie podróżować na dłuższe dystanse. Mamy też światełko, jedno po prawej, jedno po lewej. Mamy nawiewy, mamy dwa wyjścia U S B, zwróćcie uwagę, jak również podgrzewaną kanapę, osobno po prawej, osobno po lewej stronie. Piąta osoba tu się zmieści bez problemu, dlatego że tunel środkowy, choć jest zaznaczony, ale jest, jest niewielki i raczej nie będzie przeszkadzał.
Natomiast jeśli tej piątej osoby nie będzie, proszę bardzo, mamy wygodny, miękki podłokietnik, w którym zmieścimy dwa kubeczki. Tu niestety nie ma jakiegoś takiego specjalnego otworu do, do składania, do złożenia, aby przewieźć dłuższe przedmioty. Natomiast możemy oczywiście po prostu złożyć kanapę i wtedy uzyskujemy, jak widać, płaską podłogę, ale zresztą o tym za chwilę opowiem przy okazji opowiadania o bagażniku. Bagażnik otwiera się elektrycznie i mamy w nim, jak twierdzi producent, siedemset osiemdziesiąt dwa litry pojemności. Szczerze powiedziawszy, jak na to patrzę, to tyle nie widzę, ale być może jest to podane dla wersji przykładowo, w której nie mamy pod podłogą koła. Proszę bardzo, mamy tu koło, z tego co widzę, jest to koło dojazdowe, bo ten samochód jest wyposażony w opony o, o szerokości dwieście dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. Tu mamy zaledwie dwieście czterdzieści pięć, a więc chyba dojazdówka. Natomiast ciekawostka, po podniesieniu tu podłogi bagażnika, która jest zresztą bardzo, bardzo solidna, mamy tu taki oto element, który pozwala nam dotankować samochód w drodze, więc gdybyśmy zostali bez paliwa, co widocznie w tym samochodzie musi się co jakiś czas zdarzać, mimo potężnego baku, to jednak apetyt na paliwo również jest całkiem spory. No więc gdyby się okazało, że tu zamiast tego, tej dojazdówki byłaby, nie wiem, byłby zestaw naprawczy, czy w ogóle by nie było koła, no to być może wtedy wyszłoby tych siedemset osiemdziesiąt dwa. Szczerze powiedziawszy, tak na pierwszy rzut oka tego nie widzę. Mamy tu wyjście dwanaście wolt, mamy tu kilka różnego rodzaju haczyków, zaczepów. Mamy również takie ciekawe wyposażenie w postaci latareczki. Proszę bardzo, możemy, możemy sobie świecić w nocy, gdyby coś się wydarzyło nieprzewidzianego. Mamy również tu subwoofer. Ja odsłuchując muzykę w środku, wydawało mi się, że go nie ma, bo ten, ten bas jakoś specjalnie nie dolatuje, a teraz przyjrzałem się, jednak ten subwoofer, bo ja go szukałem tu, jednak ten subwoofer jest za, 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 zainstalowany, ale aż tyle poweru nie daje. No i co jeszcze? Możemy oczywiście zdemontować roletę. Roletę po zdemontowaniu musimy zostawić w garażu, bo nie znalazłem niestety sposobu na to, aby ta roleta aby ta roleta mogła z nami podróżować. Tutaj pod spodem jeszcze raz zajrzyjmy, nie ma za bardzo na nią miejsca. I składamy fotele. Fotele się składa, niestety trzeba zrobić wycieczkę do przodu. Raz. I jeszcze jedna wycieczka. Dwa.
W ten sposób uzyskujemy tysiąc pięćset pięćdziesiąt coś tam litrów pojemności bagażnika. Widać <clears throat> oczywiście, że e, mamy płaską podłogę, tak więc do przewożenia szafy, lodówek ten samochód również się nadaje. E, chociaż e, co mnie najbardziej e, irytuje w tym bagażniku, bo dosyć często do niego dotychczas musiałem sięgać po kamery i tak dalej, to jest to, że przycisk do jego zamykania elektrycznego znajduje się nie na klapie, tak jak wszyscy inni to robią, tylko tu po lewej stronie. E, trzeba to znaleźć, wymacać e, i, a, a po, po użyciu naciskam. Wcale nie musimy się jakoś szybko zbierać. To trwa. Trwa, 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 trwa. No w sumie to wcale nie muszę na to czekać, mogę już iść i jechać, ale z drugiej strony, z drugiej strony e, jednak czas oczekiwania na domknięcie klapy jest całkiem spory. Poza tym no, myślę, że ten samochód wcale nie jest przy, przewidziany do wożenia mebli, tylko do wożenia się i to szybkiego wożenia się, więc umówmy się, że cokolwiek powiedziałem na temat bagażnika nie ma wielkiego znaczenia. A teraz sprawdźmy, jak Grand Cherokee poradzi sobie z testem zwrotności. Producent deklaruje jedenaście i trzy dziesiąte metra średnicy zawracania i jak widać, samochód rzeczywiście w mieście nie będzie zbyt zwrotny, ponieważ wykorzystał niemal przy zawracaniu niemal całą szerokość tego parkingu po prawej stronie, natomiast zatrzymał się tak na oko dokładnie w swojej połowie przy, na, na granicy pomiędzy parkingiem a pasem, tak więc do zwrotnych nie należy, ale w sumie jak na takie monstrum myślę, że źle naprawdę nie jest. Zegary są połączeniem takich klasycznych zegarów analogowych. Po lewej stronie mamy obrotomierz wyskalowany aż do ośmiu tysięcy obrotów. Po prawej stronie mamy jeszcze dwa wskaźniki, temperatury płynu i paliwa. Natomiast po środku mamy komputer, który, który daje się naprawdę bardzo szeroko skonfigurować. Mamy tu mnóstwo opcji. Tu po lewej stronie takie, takie kółko się przewija i jest tych opcji na tym kółku naprawdę sporo. Po wybraniu dowolnego z tych kółek możemy przechodzić następnie w tryb przykładowo Przykładowo dodatkowych informacji. Tu mamy kolejny wymiar tych poszczególnych, poszczególnych informacji, które wybraliśmy, więc naprawdę jest czym się bawić. A teraz widoczność, lewy słupek A jest dość gruby, ale nie, nie przeszkadza jakoś bardzo. Lusterka, jak to w terenówce, <laughs> powiedzmy w aucie tego typu, może tak powiem, są wielkie i dają informacje na temat tego, co się dzieje za samochodem. Górna krawędź przedniej szyby jest dosyć wysoko, więc ze światłami, z obserwowaniem świateł nie ma problemu. Tu mamy minimalnie ograniczoną widoczność na godzinę pierwszą, bo lusterko jest już na granicy, kiedy zaczyna mi przeszkadzać obserwować, obserwować tu na godzinę pierwszą. Natomiast słupek A obserwowany z tej perspektywy łączy się niestety z lusterkiem w taki sposób, że tu mamy dosyć spory fragment wycięty widoczności. Idziemy dalej, między słupkiem C i D mamy sporą szybę, to pomaga przy parkowaniu, natomiast przeszkadza oczywiście słupek D, który jest bardzo obszerny. I na końcu mamy szybę, która jest ustawiona w taki sposób, że raczej do, dosyć dobrze informuje, gdzie dokładnie <clears throat> jesteśmy i, i ułatwia to parkowanie. I na koniec jeszcze tu rzut, rzut okiem na, na wszystkie przyciski i sterowanie klimatyzacją i tak dalej. Mamy tu też znany z, z wersji sprzed faceliftingu drążek ustawień zmiany biegów. Mamy też sposób tutaj na to, żeby wybrać odpowiedni tryb jazdy. Mamy przykładowo, mamy przykładowo, momencik, może odpalimy silnik. Mamy przykładowo do wyboru albo tryb auto, czyli sześćdziesiąt procent na tył, czterdzieści procent na przód. Po przełączeniu w tryb sport mamy sześćdziesiąt pięć procent mocy na tył, na tylnej osi. Natomiast w trybie track mamy siedemdziesiąt procent mocy na tylnej osi. Tryb snow z kolei rozdziela moc dokładnie po połowie, natomiast samochód rusza z pierwszego biegu, co wcale nie dziwi. Natomiast, z drugiego biegu, przepraszam. Natomiast w tym trybie samochód jest ustawiony, aby holować przyczepę. Mamy jeszcze bardzo ciekawy tryb, taki tu jest przycisk charakterystyczny dla S R T, Launch Control. Po przełączeniu skrzyni biegów w tryb D możemy go uruchomić i po jego uruchomieniu do-, pojawia się tu informacja. Wystarczy nacisnąć gaz i hamulec jednocześnie, a potem po prostu puścić hamulec i auto wystrzeli do przodu, próbując osiągnąć deklarowany przez producenta pięć sekund do setki, co zmierzymy również przy pomocy tu komputera, bo mamy tu odpowiedni, odpowiednią możliwość. Tu proszę bardzo, mamy mierzenie czasu do stu na godzinę. Ktoś tutaj z kolegów widzę, że zmierzył cztery i siedem, natomiast mi dzisiaj wyszło troszkę gorzej, ale to dlatego, że mamy dzisiaj w Krakowie niestety mokry asfalt.
I jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem powiedzieć, a mianowicie po włączeniu biegu wstecznego mamy tu kamerę cofania, która wyraźnie pokazuje auto stojące za nami, a kiedy skręcamy kierownicę, zwróćcie uwagę, że linie, które pokazują, dokąd ten samochód będzie zmierzał podczas cofania, odpowiednio się wyginają. Wyciszenie na postoju. czterdzieści dziewięć i osiem widziałem przez chwilę. No i znowu się rozpadało, miało padać od godziny jedenastej, teraz jest dziewiąta czterdzieści pięć, a tu już pada od trzydziestu minut, a więc nie do końca się ta prognoza sprawdziła. Dobrze, że nie czekałem na operatora, tylko zrobiłem część ujęć sam. Cena Grand Cherokee S R T osiem jest bardzo atrakcyjna, jeśli porównamy ją z konkurencją, bo popatrzcie sami, trzysta dwadzieścia pięć tysięcy to jest oczywiście bardzo dużo. Natomiast kiedy porównamy to, bo tyle kosztuje S R T osiem, natomiast kiedy porównamy to z B M W X pięć pięćdziesiąt i, bo mniej więcej tyle samo ten samochód ma koni, to w okolicach trzystu kilkudziesięciu tysięcy złotych zaczyna się konfiguracja tego samochodu. I pamiętając, jakie mamy zwykle cenniki w samochodach marek premium, to skonfigurowanie go do poziomu wyposażenia, którą mamy w S R T osiem, a przypomnijmy, w tej cenie S R T osiem jest już praktycznie kompletnie wyposażony, nie ma zbyt wiele rzeczy do dokupienia, to okaże się oczywiście, że B M W jest o wiele droższe, a jeśli weźmiemy topowe wersje M, no to wiadomo, że różnica cenowa będzie jeszcze większa. No i jak podsumować taki samochód? Samochód pełen sprzeczności. Z jednej strony wielkie nadwozie, spora masa, środek ciężkości umieszczony dwa metry nad asfaltem, a z drugiej strony mamy potężny silnik, ostre jak brzytwa hamulce i układ i zawieszenie, które naprawdę nieźle radzi sobie w zakrętach. Powiem tak, większość podsumowań aut tego typu kończy się stwierdzeniem, że jest to auto bez sensu, bo łączy rzeczy, których łączyć się nie da, albo się przynajmniej nie powinno. I szczerze powiedziawszy, ja dochodzę do tego samego wniosku. Jeśli myślimy na ten temat logicznie, to oczywiście jeśli mamy zadanie terenowe, to z pewnością znajdzie się sporo aut terenowych, które będą lepsze od Jeepa Grand Cherokee S R T osiem. Jeśli chcemy zaatakować krawężniki na mieście, to z całą pewnością nie jedna terenówka poradzi sobie z krawężnikami dużo lepiej niż S R T osiem na swoich e, takich sportowo wyprofilowanych oponach. Jeśli natomiast chcemy pokazać, kto tu rządzi, to z pewnością znajdzie się nie jeden samochód sportowy, w którym zrobimy lepsze wyniki na torze niż e, e, w Jeepie Grand Cherokee S R T osiem. A więc w każdej z konkurencji, do której ten samochód potencjalnie startuje, na pewno znajdzie się, e, znajdzie się ktoś lepszy, natomiast bardzo niewiele e, samochodów próbuje połączyć to wszystko w, w, jedno, w jednym aucie i, i cóż, Jeep Grand Cherokee radzi sobie z tym nie najgorzej, natomiast świadomość tego, że choć jest dobry w każdej z tych dziedzin, tak do końca nie jest idealny w żadnej z nich, sprawia, że troszkę to mąci jakby radość z posiadania takiego samochodu, ale to nie jest kwestia tylko i wyłącznie oczywiście S R T osiem, bo każdy, czy weźmiemy M pięć, czy weźmiemy Cayenne Turbo, chociaż te jeżdżą jeszcze lepiej, to mimo wszystko, to mimo wszystko tam ten sam problem taki filozoficzny pozostaje. Jak łączyć rzeczy, których się łączyć nie da. Natomiast czy ja chciałbym mieć taki samochód? Przyznam się, że odpowiedź mam taką niepewną. I tak, i nie, ale bardziej na nie. Dlaczego? Dlatego, że ja ten samochód widzę jak piękną modelkę słynną, której twarz i nie tylko twarz znamy z okładek e, czasopism czy z telewizji, z którą chętnie spędzilibyśmy e, wieczór, zjedlibyśmy kolację. Natomiast czy zdecydowalibyśmy się z nią na dłuższy związek? Obawiam się, że będzie to związek trudny. I tak podobnie jest z S R T osiem. Jest to samochód, którym naprawdę warto choć na chwilę zasiąść za sterami, poczuć tą adrenalinę i poczuć to, poczuć to, jak te sprzeczności walczą ze sobą i jak to w S R T osiem mimo wszystko całkiem nieźle się łączy. Natomiast jazda tym samochodem na co dzień, szczerze powiedziawszy, jest na tyle wymagająca i że ja osobiście tyle adrenaliny na co dzień nie potrzebuję.